Co najbardziej lubisz w zoo i czy wiesz, że nie dokarmia się tutaj zwierząt?
Najbardziej to ja lubię lwy, pantery i no te dwa najbardziej lubię. Wiem, że nie można dokarmiać zwierząt, bo właśnie tutaj, co słyszałam, to szkodzi im, zwierzętom. No i wiemy, że właśnie tutaj są specjaliści od dokarmiania, wiedzą, co jest dla zwierząt dobre. No i dokarmiają, dbają o te zwierzęta, a ludzie tylko przychodzą, patrzą zwierzęta, bo właśnie zwierzęta tutaj w zoo są rzadko spotykane.
W zoo bardzo podobały mi się słonie, ponieważ ich ubarwienie oraz ich sposób bycia jest bardzo ciekawy oraz wszystkie inne zwierzęta też są równie ciekawe, a zwierząt nie powinno się dokarmiać, ponieważ mogą cierpieć z tego powodu i mają od tego specjalnych specjalistów, którzy lepiej się nimi zajmą, więc nie powinniśmy tego robić.
Wszystkie zwierzęta mi się strasznie podobają w zoo, bo ja strasznie lubię zwierzęta i nie można dokarmiać tych zwierząt, bo wiem, że to jest dla nich szkodliwe i niektórych rzeczy po prostu one nie mogą jeść i nie powinno się im tego dawać.
Najbardziej podobały mi się żyrafy, a wiem, że nie można dokarmiać zwierząt, bo można im po prostu zaszkodzić, bo nie wiemy, co one mogą jeść, a co nie mogą. I dlatego pracownicy lepiej wiedzą, co oni mogą, a czego nie.
Czy można dokarmiać zwierzęta w zoo?
Zwierząt w zoo nie wolno dokarmiać. Robi to dział żywienia zwierząt oraz opiekunowie. Zwierzęta mają specjalistyczną dietę.
Mhm.
I właśnie o tym, że nie wolno dokarmiać zwierząt w zoo, informuje nasza najnowsza kampania skierowana do gości ogrodu zoologicznego. Zostaw, nie dokarmiaj. I w tej kampanii bohaterami są zwierzaki. Jest to 5 zwierząt. Słonica Buba, która właśnie tutaj jest za nami.
Mhm.
Jest ara zielonoskrzydła Werda, goryl nizinny Azizi oraz żubrzyca Pogódka i małpka kapucynka żółtobrzucha Ginger. I wszystkie te zwierzaki opowiadają swoje historie, jak cierpiały w momencie, kiedy były dokarmiane przez zwiedzających.
Mhm.
I na przykład Buba dostała kiedyś na wybieg puszkę ze słodkim napojem. No oczywiście zainteresowała się, bo puszka kolorowa, zaczęła jeść tą puszkę i pokaleczyła sobie dziąsła, język, później bardzo długo cierpiała, źle się czuła. No i było jej bardzo, bardzo smutno, a opiekunowie musieli się ją opiekować i leczyć ją, więc nie wolno żadnych rzeczy wrzucać na wybieg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo na przykład żubrzyca Pogódka, no nie była taka pogodna, kiedy zwykłą sałatą została nakarmiona przez dziewczynkę, ale okazało się, że była przygotowywana do specjalistycznego zabiegu, była na diecie i opiekunowie nie dawali jej nic specjalnie do jedzenia.
Mhm.
No ktoś przyszedł, dał jej niby nieszkodliwą sałatę i opiekunowie nie wiedzieli, że coś takiego się zdarzyło.
Mhm.
I podczas zabiegu pogódka się zakrztusiła tą sałatą i o mało co się nie udusiła.
Mhm.
Znowu nasza kapucynka Ginger bardzo często jest dokarmiana goframi, rurkami z kremem, lodami. A jak myślicie, jedzą małpki takie rzeczy, które jedzą ludzie? No właśnie, nie jedzą takich rzeczy.
Nie.
I to wszystko im szkodzi. I znowu tutaj nasza kapucynka miała ogromny ból brzucha, też bardzo długo chorowała, cierpiała, miała biegunkę, wymioty, więc tutaj też małpce było bardzo smutno.
Mhm.
I na przykład nasza ara zielonoskrzydła Werda też często jest dokarmiana przez zwiedzających popcornem i chipsami, a wiadomo, papugi takich rzeczy nie jedzą i to jest bardzo szkodliwe dla nich.
Mhm.
I też przez pewien czas właśnie Werda cierpiała i źle się czuła.
O.
Także apelujemy do wszystkich, żeby nie dokarmiali zwierząt w zoo, tym się zajmują opiekunowie, zwierzęta mają specjalistyczną dietę i zapraszamy się do przyłączenia się do akcji na Facebooku Zostaw, nie dokarmiaj. Jeżeli widzimy w ogrodzie zoologicznym, że ktoś dokarmia zwierzęta, warto mu zwrócić uwagę, że tak się nie robi, bo szkodzimy tym właśnie zwierzakom.